Dzień doberek. Dziś nadszedł czas na skończenie podciągów. Wczoraj, tak jak mówiłem, wczoraj, ostatnio tak dolało, że nie dało się dłużej pracować. Jak na złość, co próbowałem wejść na drabinę, to zaczynało walić żabami. Tak więc dziś to kończymy. Brakuje tutaj dwóch słupków i reszty nadproża. A ponieważ dziś nie zapowiada się, żeby miało lać, przynajmniej nie przez najbliższy czas, więc pozbędziemy się wreszcie kolejnych kawałków drewna. Z tego będą zrobione te dwa brakujące słupy. I e, tak. Z tamtych trzech kawałków brakujący podciąg. I moi drodzy, z tego co ostrugałem kiedyś, kiedyś wam pokazywałem, zrobimy sobie pierwszą część mm, przy otworze klatki schodowej w garażu. To będą takie długie dyski zakończone tam, gdzie będzie ta lewa barierka, powiedzmy, przy schodach. To, co jest po prawej stronie, na razie zostawię, bo jest nieistotne. Ważne jest dla mnie, żeby te deski, bo one będą leżały już na tym legarze, na tym podciągu, żeby one były, bo na to będę mógł sobie położyć O S B, poskręcać legary do podciągu, ustabilizować to wymiarowo i um, no żeby to było bardziej, bardziej stateczne, żeby się dało po tym chodzić, bo to mi da możliwość zaczęcia robienia dachu, moi drodzy. Tak, no to może na później będzie te deski. No i jeszcze druga rzecz na dziś bardzo istotna, mianowicie, ponieważ no właściwie z konstrukcji samej zostało mi zrobienie tylko ścianek szczytowych, to dzisiaj sobie spiszę na kartce wszystkie kawałki, które mi zostały, no może pomijając te małe, bo to są odpady, ale wszystkie te elementy, policzę sobie ilość krokwi, posprawdzam jej długości i na spokojnie dzisiaj sobie siądę do komputera No i zaplanuję co i jak ciąć, gdzie mam naddatki, żeby nie przypadkiem nie okazało się, że czegoś mi braknie. Eee... <coughs> Mam też dylemat, czy robić deskę kalenicową, czy to mi ułatwi sprawę, czy mi ją utrudni, no bo to troszkę zmieni mi wymiar krokwi i też muszę inaczej zaprojektować ściankę szczytową, no bo ona zamiast iść sobie do szpica, no to będzie musiała być zakończona na płasko, także można było tą deskę tam umieścić. Także to wyjdzie w praniu, dopiero jak sobie to wszystko pomierzę, posprawdzam, przemyślę, to, no to będę, będę podejmował decyzję. Najważniejsze dla mnie jest zamknięcie tematu stropu, przynajmniej w większości tak, żeby się dało po nim chodzić. No i wrzucenie tam paru O S B. Zastanawiam się, czy to zostawiać w takim stanie jak jest, czyli porozkładane i poprzykręcane, bo no zapowiadają deszcze w najbliższych parunastu wręcz dniach. Czy przypadkiem nie zrobić tego tak, że to wrzucę, wrzucę to na kubkę, przykryję to em, taką właśnie folią, bo mi została po, po tamtych kubkach desek, które już zeszły. No, żeby to nie, nie niszczyło się, nie degradowało, bo szkoda, szkoda płyt, szkoda moich pieniędzy. Ale dobra, decyzję podejmiemy potem. No ja się na razie przebieram swoje ukochane robocze ciuchy i zaczynamy ostrą jebę, moi drodzy. Dobra polska jeba to jest to, co lubię. No, to do usłyszenia.
Jak widzieliście, słupy podtrzymujące podciągi są nacięte. Już nie mam złudzeń, spodziewam się maksymalnego oporu z ich strony przy wstawianiu. Znaczy nie tutaj, no bo tutaj e, no nic nie będzie go powstrzymywać, ale tutaj już owszem. Jest tak, izolacja jedna, izolacja druga. Tu pójdzie ten krótszy. Jego będę musiał wbić tak, żeby podnieść ten podciąg o jakieś półtora do dwóch centymetrów. Ja też nie takie cholerstwa robiłem, więc, więc nie jestem jakoś tym faktem przerażony. No to co, działamy. E, powiem wam, jakaś popierdółka. Spodziewałem się ultra oporu, a tu proszę państwa, młotem tylko jakieś pięćdziesiąt razy walnąłem i jest.
T, C. I cyk. No i będzie. Teraz sobie wymierzę te pozostałe deski. Rozciągnę może linkę, żeby ten trzeci słup zrobić w, w jednej linii. I bailando. I koniec z tymi cholerstwami. To chyba są najcięższe rzeczy. Jedyna ciężka jeszcze jaka mnie czeka, to jest krokiew koszowa. Ale to smaczek na grande finale będzie. Przed chwilą sobie rozciągnąłem sznurek murarski. Sobie mogę wam pokazać, ale to nieistotne. Kręciłem sobie wkręta tam. Zawinąłem linkę tak, żeby się opierała o ten słupek. Przeciągnąłem sobie ją do samego końca. I trzymając tutaj, przesuwałem tak, żeby dotknęło mi tego słupa w środku. No i wyszło mi, nie wiem czy to widać, tutaj sobie zrobiłem takie, e, taką dziurkę. W tym miejscu ma być lewa krawędź słupa. Tu sobie to połapię, a resztę ustawię oczywiście do poziomicy. Muszę tą deskę jeszcze wykręcić. Już nie jest mi potrzebna, czy to O S B. Eee, no bo słup będzie dolegał do tego, prawda? Złapię sobie to ściskiem i poskręcam, żeby było. I wsadzę resztę legarów. No i będzie. Teraz sobie to po prostu od tej strony poskręcam. Słupek jest przykręcony i to standardowo. Na dole są dwa. Te dwa trzymają ten słupek. Kantówkę trzymają te dwa. Dwa u góry. I na przemian. Tu, tu, tu i tu. Po pierwsze będzie go trzymać. Po drugie będzie zapobiegać ewentualnym resztkom sił skręcających. No, teraz tylko wymierzę górę, dotnę trzy deski, wsadzę i bailando.
Wszystkie trzy kantówki, te dziewięćdziesiąt na dwieście, już mam docięte. Długość dwa tysiące czterysta dwa milimetry i to jest z luzem dwu trzy milimetrowym, bo nie chcę się z tym znowu mordować. No i po prostu będę sobie wkładał jeden narożnik, potem drugi, tak samo jak tamte, tylko że tym razem myślę będzie zdecydowanie prościej. No i po położeniu pierwszej przykręcę sobie tymi wkrętami tutaj z jednej i z drugiej strony, żeby to się złapało. E, tam też sobie to złapię, po to, żebym jak będę wsadzał następne deski, no to żeby mi po prostu się nie wysuwały. Pierwsza kantówka podciągu jest wsadzona. Tutaj się zorientowałem, że ten słupek, co to chyba wcześniej wsadzałem, nie był idealnie równo z łączeniem, więc przesunąłem go nieco w prawo. Znowu ustawiłem go do pionu w tych dwóch płaszczyznach. No, dobra. No, było to troszkę problematyczne, bo nie miałem się o co oprzeć. E, no, ta podpórka wystaje tak bardzo, że nie mogę sobie zarzucić tutaj deski do końca i jej podnosić, tylko musiałem tak stopniowo ją wsuwać, wsuwać, uważałem, żeby nie spadła, ale myślę, że z drugą teraz będzie zdecydowanie prościej. Ech, miejmy nadzieję. Druga jest wsadzona bez najmniejszych problemów. E, złapałem sobie na dwa wkręty z tej strony, tyle wystarczy, bo jak będę po prostu wsadzał tą ostatnią, a może być na wcisk pod tym legarem, na to, żeby mi się po prostu nie wysunęła. E, tam były cztery szpilki, tutaj myślę wystarczą spokojnie dwie, żeby to skręcić na koniec, ale teraz to nie ma żadnego znaczenia, bo po pierwsze to nie przenosi prawie żadnych obciążeń w tym momencie, a, a po drugie w najbliższym czasie też <laughs> obciążeń przenosić nie będzie, więc zrobię to sobie później. <clears throat> Tak samo jak no tam jest jedna szpilka, ale jest po to, żeby ponaciągać sobie deski. Nie wiem, czy pamiętacie, jak tą górną wygięło, chyba tą najwyższą, ale teraz już po tym nie ma śladu, jest równiutka. Szpilka to naciągnęła. No i tu też będą, myślę, ze cztery, pięć, tam ze trzy, ale to w tym momencie nie jest w ogóle istotne. No to co, wkładam ostatnią. Widzicie te chmury? No właśnie, dlatego się troszkę będę spieszył. Nie bez problemów, ale nadproże jest gotowe. Oczywiście ten legar okazał się na tyle niski, że prawie mi ta deska spadła. W sumie to jeden raz spadła prawie że do kanału. Ja razem z nią z drabiny, ale udało się uniknąć katastrofy. Jest powkręcane tylko na tutaj na tych dwóch wkrętach. Eee, tam jak widać ten słup i jedna deska do drugiej tylko jednym wkrętem, bo tak jak mówię, będą jeszcze skręcane śrubami.
I tutaj jeszcze tego nie zrobiłem, ale po dwa wkręty na każdą, żeby złapać jeszcze do tego słupka i usztywnić. Następny etap, tak jak mówiłem, docięcie dwóch desek legarów, docięcie tej końcowej deski też. No i skonstruowanie tego kawałka stropu, który będzie leżał też na tym, na tym podciągu, więc o tyle będzie prościej, mam nadzieję. Bo to, co ostatnio tutaj było z tym kanałem, to Kyrie eleison. No, także wkręcam te wkręty, chwilę odpocznę i jedziemy dalej. No to sobie poodpoczywałem, bo zapomniałem kanapek. Ale spoko, jak jestem głodny, to się zaczynam szybciej wkurwiać, jak jestem wkurwiony, to, to szybciej pracuję. Chociaż tyle. <clears throat> Będziemy teraz robić ten otwór w stropie. Tutaj jest klatka schodowa części garażowej. Mamy do docięcia dwie deski cztery, osiem, dziewięć, jeden, ale tak jak tam mówiłem wcześniej, będę je robił nieco krótsze, żeby mieć możliwość manipulowania tym otworem, bo nie wiem do końca, jaki będzie ostateczny wynik, więc zetnę sobie jakieś cztery, osiem, powiedzmy pięć, zero. Dwie takie sztuki, no i tą jedną deskę. I zobaczymy. Jeszcze ten wymiar sprawdzę, czy faktycznie e, taki mi wyszedł. Ta deska już jest. I w tym momencie tutaj już mamy zrobiony podciąg, więc nie ma problemu, że sobie tą deskę wsadzę i po prostu położę. I dopiero będę przykręcał. No to działamy. Aha, deski, które tam pójdą, to są ciągle te dwudziestki czwórki. Jak widać, ostrugałem i ściąłem je z zapasem, więc bardzo dobrze. Nie będę musiał wracać teraz do strugania, bo jednak trzeba całe stanowisko przygotowywać. I za bardzo nic innego tego dnia się robić nie da, no bo jak już się do tego podchodzi, no to i stopery, i okulary, rękawiczki poukładać. To trzeba zrobić po prostu kupę, tak jak kiedyś wam pokazałem, zrobiłem tutaj dwadzieścia dziewięć tych desek, zajęło mi to sześć godzin, no ale oszczędność była naprawdę wtedy spora. Moi drodzy, zaczęło tu walić żabami wręcz, więc nie ma sensu kontynuować dzisiejszego dnia na budowie, ale i tak zrobiłem to, co miałem zrobić. Wszystkie deski są spisane. Zaznaczyłem sobie, które ostrugałem, których nie ostrugałem, jakie mają długości, ile ich tam jest. Yy, cały podciąg jest gotowy, oba słupy docięte. Tutaj jest zrobiony ten E, ten wypust mm, do klatki schodowej, która tutaj będzie. E, legary są powkręcane do podciągu, więc e, jak będzie jakiś sensowny dzień, gdzie nie będzie jednak tak lało, to będzie można na to wrzucić O S B i pracować dalej. I z tego właściwie można wywnioskować, że to jest już czas na no, wrzucenie po pierwsze danych do komputera e, razem z długościami desek, żeby mi tam przeliczyło jak najmniejszy odpad, e, skręcenie no, jakiegoś, e, jakiegoś rusztowania tymczasowego, e, zrobienie ścianek szczytowych, jakoś to muszę też usztywnić, żeby one nie, nie latały na wietrze. Jednej, drugiej i tam trzeciej. No i co? No i zacznę robić krokwie. Tak. No powiem wam, że strasznie jest, jak tak pada. To jest chyba najgorsza rzecz na takiej budowie, jak człowiek nie ma warsztatu, nie ma zaplecza. Jest zdany na łaskę i niełaskę. <laughs> Zdecydowanie bardziej niełaskę sił natury i musi to właśnie robić w takich warunkach. No ale właśnie po to to robię, żebym w przyszłości już tak nie musiał. To co, widzimy się w następnym odcinku. Z mojej strony tyle. Hej!